Szczęść Boże, drodzy parafianie, witam Was w tą kolejną, już ostatnią, czwartą niedzielę Adwentu. Już niedługo czas Bożego Narodzenia, ale jeszcze wsłuchajmy się to w Słowo Boże, tą Ewangelię, którą Jezus do nas w tą niedzielę kieruje. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry, do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. W tej Ewangelii jesteśmy świadkami spotkania dwóch kobiet. Maryja wyrusza przez wiele kilometrów, aby pomóc swej krewnej Elżbiecie. Więc warto zadać sobie pytanie, kto tak naprawdę jest bliski mojemu sercu. Bo może się okazać, że dzielimy jeden dom, że mieszkamy w tym samym jednym mieszkaniu, a jesteśmy od siebie bardzo dalecy, jakby wiele kilometrów. Może ta dzisiejsza niedziela jest okazją, by zbliżyć się do kogoś, do naszego najbliższego, by spotkać się z nim, nie tylko być fizycznie, ale spotkać się. Bo jak słyszymy dzisiaj, Duch Święty jest obecny w spotkaniu Maryi i Elżbiety. A czy Duch Święty jest obecny w naszych spotkaniach? Czy nasze słowa niosą radość, nadzieję, Bożą łaskę? Choć może brzmi to górnolotnie. Czy może jest dużo złości, kłótni, oczerniania, osądzania? Może warto sobie dzisiaj już zadać, nim siądziemy do wigilijnego stołu, co chcemy tak naprawdę powiedzieć tym naszym bliskim. Niech Maryja wspiera nas właśnie w rozeznawaniu na tą dzisiejszą Ewangelię, na ten dzisiejszy dzień. Niech Pan nam błogosławi dziś.